Cześć Wam, witajcie w sobotę. Mam dla Was kilka wiadomości, kilka informacji w sumie odnośnie diety, co się u mnie dzieje, bo kilka rzeczy się zmieniło. Dzisiaj rano obudziłam się z nieludzko zapchanym niestety nosem i ten nos cały czas się zatyka i odtyka. Wczoraj miałam kilka nieprzyjemnych skurczy w podbrzuszu, a dzisiaj dla odmiany te skurcze przeniosły się ciut wyżej, czyli na wysokość jelit. No ale najbardziej uciążliwym, najdłuższym, najdłużej trwającym problemem, jaki mam, to jest strasznie ściągnięta skóra na dłoniach. Uczucie to mogę porównać do uczucia po długim siedzeniu w wannie. Wiecie, jak się tak marszczą paluszki, to jest takie uczucie ściągnięcia, to właśnie. Ale na szczęście skóra nie jest pomarszczona, a trochę, ale jest trochę sucha, więc cały czas smaruję je różnymi kremami do rąk. No i na tą chwilę to chyba tyle, co się pozmieniało. I powiem Wam, że już po dwóch kęsach czegokolwiek jestem taka pełna. A jeszcze jedna ciekawostka. Lorek goni mnie codziennie do ważenia i oboje e, dzisiaj nie schudliśmy nic. Nic się nie zmieniło, ani gram. Zazwyczaj kilka punkcików na wadze było mniej, a dzisiaj i ja, i on mamy dokładnie ten sam wynik, który mieliśmy wczoraj. W końcu znalazłam moją idealną podomkę. No, to by mi się sprawdziło nieźle. <laughs> Hej, cześć Wam! Co tam u Was słychać? Jak Wam minął weekend? <laughs> Dajcie znać. U mnie wszystko ok, w porządku. Weekend był taki, pogoda była nieciekawa. Ta nieciekawa pogoda utrzymuje się do dzisiaj. O nie, może nie tak, dzisiaj jest gorzej, bo dzisiaj leje bardzo i jest strasznie ciemno na zewnątrz. Mam nadzieję, że przejdzie do jutra, jutro już będzie, powinno być wszystko ok. A co z dietą? Jeśli chodzi o dietę, no to tutaj też się pozmieniało, powiem Wam. No niestety wszystkiego w życiu przewidzieć nie można. Mi wyskoczyły dodatkowe badania, które muszę zrobić. No nie mogę być na diecie, jak je będę robić oczywiście. Ja dowiedziałam się o tym w sobotę. Na szczęście nie byliśmy długo na diecie, więc te wychodzenie z diety też będzie krótkie. Ale na dietę na pewno wrócimy. I mam nadzieję, że tym razem, tym drugim razem uda nam się być tyle, ile przewidzieliśmy, żeby na niej być. A póki co nie narzekamy, bo powiem Wam, że nawet ten tydzień wiele nas nauczył i wiele nam dało, dziwo. Także opłaca się jak najbardziej, nawet na tydzień. Zresztą widać tu po mojej brodzie nie ma drugiego podbródka. <laughs> Pierwsza rzecz, która mi zniknęła, to właśnie wyprofilował się owal twarzy, z czego się bardzo cieszę. No i trzy kilo do tyłu, to też nieźle. U Lorenza cztery. Słuchajcie, to jest moje drugie podejście do chleba pieczonego w domu. Tym razem bezglutenowo. <laughs> Forma taka, jaka jest, bo keksówki nie mam. Okej, jeżeli wyjdzie ten chleb, to obiecuję, że kupię keksówkę. No ale jeżeli nie, no to... Nie, no wyjdzie. Będzie serce. Też fajne.
A brzydkie chmury sobie poszły i wyszło słońce. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z pogody. Ostatnio mamy codziennie dwadzieścia stopni. Oprócz oczywiście tych trzech ostatnich dni, gdzie wilgotność powietrza chyba dochodziła do stówy normalnie. Pogoda irlandzka. No ale już jest fajnie. Ostatnio zabrałam się za moje zioła i bazylię co roku trzeba wymieniać, więc ją kupiłam nową. Natomiast mięta mi ożyła, więc zniszczalny rozmaryn <laughs> puścił kwiaty, ale szałwia nie wiem, czy się podniesie po tych mrozach. No, w razie co wymienimy ją na lepszy model. Będąc w sobotę w Ikea dorwałam aloes i zobaczcie, tu jest pełno nowych liści, więc mam nadzieję, że, puść, że przyjmie się w moim mieszkaniu. Cześć Wam, właśnie pod, niedaleko gdzie mieszkam jest manifestacja, więc pokażę Wam, jak strajkują Włosi. Ci ludzie na manifestacji walczą o swój szpital, z tego co się zorientowałam. Szpital w Popoli. A hasłem jest łapy precz od szpitala. Cześć Wam, tak wygląda już połowa mojego chlebka wczorajszego. Powiem Wam, że jest bardzo smaczny. Niestety forma niespecjalnie się nadaje, więc muszę kupić keksów. Cieszę się bardzo, że wyszedł, bo powiem Wam, że jest bardzo szybki w przygotowaniu, smaczny i zdrowy. Cześć Wam, witajcie w Ortonie. My przyjechaliśmy tu załatwić kilka spraw, ale mamy jeszcze chwilę i zobaczcie, mamy widok na port. Wcześniej widzieliście teatr. Teraz wybieramy się do zamku. E, niestety G P S nasz troszeczkę zawalił i zamiast do zamku zawiózł nas do portu. No i przyznam szczerze, że nie było tak trudno znaleźć zamek. Port jest na dole, my jesteśmy u góry. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, jaka czysta woda. Zamku już nie ma, raczej są ruiny. Będziemy zobaczyć widok.
Bella questa città. Słuchajcie, wzięliśmy pierwszą lepszą drogę z, z zamku i doszliśmy do katedry. I jak się okazało, to nie jest taka zwykła katedra, tylko jest tutaj grób apostoła Tomasza. No proszę. Zobaczcie, jak Włosi fajnie sygnalizują, jakiej płci jest dzidziuś, który się urodził w danym domu. Tutaj akurat dziewczynka. Ja muszę przyznać, że ten system głoszenia dobrej nowiny bardzo mi się podoba. Nie jest e, takie, wiecie, zwykłe szeptanie, no i co, i co się urodziło? Tylko wszyscy sąsiedzi, cała okolica wie, że urodziła się dziewczynka lub chłopczyk. Dzisiaj Lora mi pisze, że jest dzień carbonary, słuchajcie. I mówi, czy może kupić wszystkie składniki na kolację. Przecież dopiero co wyszliśmy z diety. Ale jako że dieta była krótka, to wychodzenie z tej diety też zajęło tylko kilka dni, więc no już powinno być wszystko ok, jeżeli zjemy tą carbonarę na kolację dzisiaj. Tego? Cześć Wam wieczornie. Chciałam Wam pokazać mapę, która została, um, która powstała na bazie pytań do Google, dlaczego jakiś kraj. Więc najczęstszymi pytaniami to na przykład dlaczego Turcja nazywa się Turkey, albo dlaczego Wielka Brytania opuszcza Unię Europejską, albo dlaczego Irlandia jest taka zielona, lub dlaczego Włos, Włosi są niebiescy. Czyli krótko mówiąc, dlaczego włoska drużyna narodowa na przykład ma niebieskie koszulki. Czy wiecie dlaczego? Kolor ten nazywa się Blue Savoia i był, był on kolorem dynarchii, dyna, dynastii Savoia, czyli król włoski. Powoli przygotowywują spa, em, plażę do sezonu.
Ca până la urmă să facem vreo oră de mers, că înnebunesc și eu numai că, că vine și ne ia cu mașina.